Co to jest Poka Yoke?
Poka Yoke to, tak jak mówiłeś, może być nawet i filozofia, może być narzędzie, może być metoda. Tak po chłopsku to jest taki myk <laughs> albo zestaw myków, który będzie eliminował błędy, tak? Bo samo Poka Yoke, samo słowo Poka Yoke mówi o eliminacji błędów, o tym, żeby ich nie powielać, o tym, żeby nie występowały. Tak? Czyli każda nasza praca, każda metoda, która uchroni nas przed tym błędem, który występuje, czy to w procesie, czy w produkcie, jest właśnie Poka Yoke.